Ksiądz dziekan chciał porozmawiać z wami.
Szanowni Państwo, kochane pierwszaki. Prawda jest taka, że wychowanie już się zaczyna i poznawanie tego świata jeszcze przed przedszkolem. A jestem o tym przekonany, bo jedna pani, babcia, opowiadała mi, że w te piękne październikowe dni chodziła ze swoim dwuletnim Emiliankiem do parku i tam opowiadała mu bajki. I Emilianek zwłaszcza taką jedną bajkę lubił. Na straganie, dzień targowy. Widzę, że to znacie. Oczywiście te wszystkie warzywa tam po kolei zabierały głos, ale Emilianek, jak dochodziła babcia do tego momentu, cio, kapuśta, głowa puśta, to już on to mówił. Zobaczcie, dwuletnie dziecko już tak jest spragnione poznawania świata, jak w tej bajce warzyw, a najbardziej podobało mu się słowo kapuśta. Jeszcze dokładnie nie mówi, ale tak właśnie zapamięta. I wy będziecie chodzić do tej szkoły po to, aby tej wiedzy zdobyć jak najwięcej, żeby potem w przyszłości z tej wiedzy móc korzystać. Przede wszystkim uczymy się w szkole matematyki, tak? Czyli musimy się nauczyć liczyć. Do ilu już liczycie? O, do 100, z reguły tak. Ale mój przyjaciel to mawiał tak. Słuchaj, jak umiesz liczyć, to licz najbardziej na siebie. To się potem w życiu, bo to tak różnie bywa. Niemniej jednak nauczyć się liczyć, nauczyć się pisać, nauczyć się przyrody, geografii, nauczyć się historii, bo to jest bardzo ważne. I żebyście się z zapałem zabierali do tych właśnie spraw, to chciałbym was zapewnić, że dzieci już od klasy 0 uczą się na religii różnych spraw o Panu Bogu. Najwięcej mamy tego kontaktu, zwłaszcza w klasie drugiej, a więc my za rok będziemy się częściej spotykać, gdy będziecie się przygotowywać do pierwszej Komunii Świętej. W tej chwili mamy rok wiary i szczególnie chcemy właśnie poznawać dogmaty naszej wiary, te prawdy, które są w symbolu wiary zebrane, sobie je przypominać i uświadamiać sobie, czym jest w życiu dla człowieka wiara.
Żeby to dobrze zapamiętać, zostawię wam takie ładne obrazki, które są specjalnie przygotowane na rok wiary. I mam prośbę, tak jak tutaj była mowa o tym kąciku, gdzie prosicie mamę, żeby wam zapewniła dobry kąt do odrabiania lekcji, to tam gdzieś na biureczku sobie postawcie ten obrazek i w ciągu najbliższego roku wiary, patrząc się na Pana Jezusa, to jest ten symbol roku wiary, z tyłu można sobie odmówić codziennie wyznanie wiary, credo. A ja jeszcze mam pytanie do pana Krzysztofa, bo jest tu z nami prawdziwy aktor. Czy pan Krzysztof już wyłuskał tu jakiś talent aktorski?
Tak, zdecydowanie tak.
No proszę.
Uważam, że wszyscy uczniowie są znakomicie przygotowani, a szczególnie twój wnuczek Stasiu.
O, to już jest kumoterstwo i po rodzinie.
Chciałem serdecznie wszystkim dzieciom z całego serca podziękować, bo program macie bardzo bogaty i długi artystycznie. Zdążyłem trochę
Ale dzieci wytrzymały do końca na scenie, także...
wytrzymały na scenie, tak, także jestem zadowolony.
No widzicie, to zdanie prawdziwego aktora jest bardzo ważne, więc możecie być dumni z dzisiejszego wieczoru. Rodzicom gratuluję takich wspaniałych dzieci. Szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo. I poproszę panią wizytator.
Ja króciutko, bo moi przedmówcy, pan prezydent, pan przewodniczący, ksiądz dziekan, wypowiedzieli tyle pięknych i ważnych niezwykle słów, skierowali je do was, maluchy, do rodziców i oczywiście wszystkich nauczycieli, a szczególnie waszych wychowawców. Więc ja tylko podziękuję za zaproszenie od Państwa i od Was w imieniu pana Andrzeja Juszczaka, dyrektora Delegatury Piotrkowskiej Kuratorium Oświaty w Łodzi, swoim własnym i oczywiście wszystkich wizytatorów. I chciałam stwierdzić absolutnie, że zasłużyliście swoją prezentacją na miano ucznia. I jeszcze tak od siebie, ponieważ ja też jestem nauczycielem, przypominam sobie, jak pracowałam z maluchami i zawsze mówiłam, że trudy to tak jak wspinamy się pod górkę, ale jak wejdziemy na sam szczyt, to zjeżdżamy z ogromną radością. I tak jest z nauką. Trochę wysiłku, a potem sama radość. I wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Wszyscy trzymamy kciuki za wasze sukcesy i oczywiście wspólnie z rodzicami i wszystkimi nauczycielami życzymy wam, abyście dobrnęli do klasy szóstej w takim towarzystwie, jak tu siedzicie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i gratulacje za dzisiejszy występ. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za tyle miłych, ciepłych słów skierowanych do Was, do najmłodszych uczniów naszej szkoły. I jeszcze kilka zdań od nas, nauczycieli.
Kochane pierwszaczki, ja króciutko, bo na pewno jesteście już bardzo zmęczeni. W imieniu samorządu uczniowskiego i jego opiekunów chciałabym wyrazić ogromną radość z faktu, że dołączyliście do naszej szkolnej rodziny. Życzę Wam wielu sukcesów i jak najmniej porażek. Z okazji dzisiejszej uroczystości ja też mam coś dla Was. Jest to prezent od samorządu uczniowskiego. Są to takie plakietki z uśmiechniętą buźką i z czterolistną koniczynką. Jak wiecie, czterolistna koniczynka przynosi szczęście. Ja mam nadzieję, że te plakietki przyniosą Wam bardzo, bardzo dużo szczęścia. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć powodzenia i witamy w naszej piątce.
Pierwszaki także chcą podziękować zaproszonym gościom, tylko tak troszeczkę, no poprosimy.
I tym akcentem, dziękuję. I tym akcentem kończymy dzisiejszą uroczystość ślubowania i pasowania pierwszaków roku szkolnego 2012-13 na uczniów naszej szkoły. Dziękuję bardzo Wam i dziękuję gościom serdecznie i wszystkim zebranym. Dziękujemy bardzo. Ja bardzo proszę, jeśli mogę, księże dziekanie, mogę prosić jeszcze, ponieważ dzieci chciały zrobić sobie z Państwem zdjęcie takie wspólne. Bardzo proszę.